W tym roku mamy 13. już weekend kulinarny. To wydarzenie weekendowe w tym roku 23-25 września, od piątku do niedzieli. I jest to formuła rajdu po restauracjach. To znaczy, każda restauracja, która bierze udział w wydarzeniu, wyznacza swoje godziny, w których serwuje takie menu degustacyjne. Nazywamy to happy hours <laughs> i można sobie zaplanować właśnie taki rajd po restauracjach i od restauracji do restauracji się poruszać. W tym roku menu degustacyjne będą to potrawy w cenach 15 lub 20 zł. W tym roku mamy 18 restauracji i jest to szeroki wachlarz, jeżeli chodzi o kubki smakowe, bo zarówno są propozycje kuchni polskiej, jak i włoskiej, meksykańskiej, azjatyckiej. Również mamy w tym roku w rajdzie biorą udział dwie kawiarnie, więc również coś słodkiego i kawa.